Cześć, ja nazywam się Wojtek, to jest kanał Okiem Inżyniera, dawno nie było filmiku. Także dzisiaj krótki filmik o zawieszeniu w Kayu i tuningu tego zawieszenia. Sporo wątków się na forum, czy głównie na Facebooku pojawia. Także dzisiaj króciutko, co ja zrobiłem w tym zawieszeniu, bo to zawieszenie rzeczywiście z fabryki chodzi średnio. Średnio to jest mało powiedziane. Ja mam 10 motogodzin przejechanych i po prostu była masakra. Kleiło, ono się kleiło w sensie, że w czasie pracy, zwłaszcza może w czasie jazdy nie, ale na postoju, w czasie pracy ono się jakby zacinało. I co zrobiłem? Troszkę poeksperymentowałem. Po pierwsze, wszyscy zalecają wymienić olej w zawieszeniu na 5W albo 2,5W. Ja wymieniłem na 2,5W. Poprawiło to pracę. Oryginalny olej po prostu masakra żur. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, przy skręcaniu, czy to będzie tu widoczne, przy skręcaniu, nawet jeśli to robimy z kluczem dynamometrycznym, nie unikniemy tego, że te lagi są troszkę ściskane przez tą centralną śrubę tutaj. I tak jakby brakowało tu dystansu. Otóż na nieskręconym on bardzo fajnie, płynnie pracował, natomiast na skręconym no coś się zaczynało dziać i popuszczania, stukania gumowym młotkiem, no niewiele dawały, więc wsadziłem tu taką, nie wiem czy będzie widoczne, milimetrową miedzianą podkładeczkę ze sklepu motoryzacyjnego i to bardzo poprawiło. No i trzeci temat to uszczelki pyłowe. One tu nie będą widoczne, one się tu znajdują. Pewnie na miniaturce będzie zdjęcie. Otóż te uszczelki są moim zdaniem troszkę za miękkie. Bo tam są, w środku jest olejowa i na zewnątrz jest, w środku jest olejowa i na zewnątrz jest taka kurzowa. I ta kurzowa chyba jest trochę z za miękkiej gumy, co powoduje właśnie tą skokową pracę na postoju. W czasie jazdy tego no, było czuć, ale nie tak bardzo. Więc ostatnią rzeczą, jaką zrobiłem, za 10 zł kupuję się taką malutką tubeczkę smaru Kayaba właśnie do amortyzatorów. Podważa się delikatnie śrubokrętem ten zewnętrzny, jakby zgarniający uszczelniacz. No i tam się wali tego smaru. No i powiem, że Że różnica jest. No może nie jest to japońskie zawieszenie, czy tam austriackie, jak w markowych sprzętach. Natomiast naprawdę po tych trzech zmianach, czyli wymiana olejów w obu lagach, na pewno na YouTubie znajdziecie, bo widziałem tutorial, jak to zmienić. Drugi to ta podkładka, no i trzeci to smar pod uszczelniacz. No i oczywiście pod tymi skarpetami tu pamiętamy o tym, żeby tam było czysto. No i tyle. W razie pytań piszcie w komentarzach. Trzymajcie się ciepło i udanego sezonu.